Buongiorno! Dzień dobry, moi drodzy. Zaczynamy ulane testy. Te składniki nie mogły się zmarnować. Czekały w torbie. To są produkty, które kupiliśmy w sklepie Spar, jak byliśmy na naszej rajskiej wycieczce w Słowenii i we Włoszech. piętnaście produktów. Mój żołądek przygotowany, pusty, nienajedzony. Tysiące węglowodanów, tysiące kalorii kontra ten skromny człowiek. Przedstawmy tych, moi drodzy uczestników. Ferrero, znacie tą firmę, znamy ją doskonale. Tronchi Nocciola o smaku orzechów laskowych. Uwielbiam orzechy laskowe. Jest oczywiście lemon soda, temperatury dwadzieścia pięć i wyższe. Ludzie piją nie tylko wodę, ale również różne napoje. Takie galaretki z posypką. Zobaczymy, czy ta posypka jest kwaśna. Ai gusti frutti assortiti. Wyprodukowane we Włoszech. Chyba jedne z największych opakowań. Kurczak, kurka narysowana, dwieście dwadzieścia dwa gramy, sześć rolek nuccioli z, z, taką, z takim oto kremem orzechowym. Już, już, już mi spływa tutaj, gruczoły ślinowe pracują. Kolejny również firmy Despar. Ciasteczka na górze lukrowane, yy, chyba z mlecznym nadzieniem. Tak, jest kawa, będzie latte. Zobaczymy, jak będzie smakowało. To mleko, yy, to było z kur. Kury robią mleko? Despar Mei Tostato el Salato. Prawdopodobnie są to kawałki orzechów robione na słono. Firma Budget Snack Sticks, Käse Cheese, czyli serowy. Bardzo lubię pistacje i tych ciastek jestem szalenie ciekawy. Creme al pistachio, pasta frola fragante i na końcu wszystko owinięte w delikatny biszkopt. To bardzo fajne, takie przykuwające wzrok opakowanie sześć Ringo Bisco Cioc. Jest wafelek, jest nadzienie w środku mleczne i góra Ringo czekoladowa. Gocciole Special Edition Caramel. Yy, czekolady. Byliśmy ciekaw, czy te z, z Włoch smakują inaczej niż polskie, inaczej niż niemieckie, szwajcarskie, które jemy na co dzień. Jedna jest z orzechami i jedna jest z białej czekolady. Goleador. Fruit Goleador, czyli można powiedzieć taki owocowy goleador. No i dwa rodzaje chipsów. Pierwsze z nich San Carlo Rustica Grande Fete per tante ricante de inventare. Do wina, do szampana, mm, ewidentne. No i kolejne klasyczne patatine giusto paprika. Serduszko. Zobaczymy, czy ja również dam serduszko. Obiecuję, że wszystkiego spróbuję i powiem prawdę na temat tych specyfików. Przypomnę, ze słonecznej Italii, ze sklepu Spar.
Pierwszy, Ringo Biscociok. Już otwarte, bo Szpilbuś spodobało mu się opakowanie. Mówiłem, że jemy oczami. Tak to wygląda w pełnej krasie, dwadzieścia siedem gramów. Napis duży Ringo. Graliście kiedyś w Ringo? Mleczne nadzienie, góra z czekolady. Mam kawę, więc do kawusi to jest jak znalazł. I opowiadamy, dyskutujemy. Bardzo fajne. Con latte sto procent italiano. Si. I podoba mi się, że jest w takim opakowaniu dużym. I mamy szóstkę dzieci, każdemu po jednym i dla nas już nie ma. Łyk wody dla ochłody. Bonelle. Cukierki, które mają być na kształt galaretek. Czerwony o smaku chyba malinowym. Nieduże, malutkie. Ta posypka zupełnie nie jest kwaśna, jest po prostu słodziutka. Mocno słodkie, mocno owocowe. Posypka jeszcze bardziej potęguje wrażenie słodkości, ale są za małe. U nas jestem przyzwyczajony do tych galaretek, które są dwa, trzy razy większe. Ta cytrynowa genialna. Są naprawdę dobre, ale mogłyby być większe. Uwaga, co to będzie? Jeżyna. Mm. No, jeszcze jedną, w innym smaku. Mega owocowe. sto procent pomarańcza, sto procent cytryny. Jest ich sporo, tych cukierków w środku, ale one są naprawdę bardzo, bardzo małe. Goleador. Czy będę dzisiaj owocowym goleadorem? Czy to są żelki? Tak, to są żelki, ale z tych takich twardszych. A ja akurat najbardziej lubię te miękkie. W środku są y, po dwa kawałki. O! Nie dla tych, co mają słabe zęby. Oj nie. Tak jak mówiłem, jabłkowa góra, truskawkowy dół, ale to w ogóle nie mięknie. To jest strasznie twarde. Takie żelki omijam. Znam też trochę swoje dzieci i one tym też nie będą zachwycone, bo przykleja się do zębów i tym, co mają protezę, to jeszcze wam proteza wyleci. Co to będzie za smak? Jaki on będzie dominował w tych chipsach? Uuu, zapach klasyczny, jakby solonych. Chipsy karbowane, mocno słone. Ja tutaj zupełnie nie czuję żadnych przypraw. Nawet nie widać ich. Nie czuję oliwek, nie czuję pomidora, cebuli. Jest wyczuwalne, że są jakościowo dobre. Nie ma nadmiernej ilości tłuszczu. Ale spodziewałem się, że to będzie smak właśnie jakichś, nie wiem, owoców morza, krewetek, ziół włoskich. Niemiłe zaskoczenie, ale jakość tych chipsów i wielkość ratuje to, dlatego idzie na dobrą stronę mocy. Te mają być o smaku mlecznym i tego jest cała masa, słuchajcie. Tak to wygląda, tak w przekroju, tak od góry. Jednym słowem, kawał ciastka do kawy. Wiecie, że to ciasto jest takie mokre, wilgotne. Fajnie, że to można sobie tutaj tak odgiąć.
O nie. Wiecie, co jest tutaj dodane? Ten taki likier. Amaretto? Jak to się nazywa? Jest wyczuwalna ta nutka alkoholu w tym. Absolutnie tego nie lubię. To, że jest ta wonia alkoholu, zabija w środku ten wkład mleczny. To jest adwokat. Ja powiedziałem amaretto. To jest adwokat. Nie. I długo, długo nie. Muszę to kawą przepić. Fu. Jeszcze koszmarnie słodkie. Ciastka pistacjowe. Tutaj w przekroju jest pokazane, jak to ma być, wygląda, ma to wyglądać od tyłu. Jest tutaj sześć takich batoników. dwadzieścia osiem gramów jest w środku, czyli to są takie wielopaki. To mi się podoba. Z wygrawerowanym logo Bajkio. W środku jest to nadzienie. Zbożowe ciastko. Bardzo delikatne. To nadzienie pistacjowe jest w środku, ale ono, ono jest, powiedziałbym, delikatne, neutralne. A, w jednym opakowaniu są trzy takie krążki. Do herbaty, do kawy. Czy czuć tutaj wyraźnie tą pistację? Nie. Ale jednoznacznie nie wskazuje, że to jest pistacja. Gdybym nie widział tego na opakowaniu i zrobił blind test, nie stwierdziłbym, że to jest smak pistacjowy. Ciastka pistacjowe idą na dobrą stronę. Kolejne ciacha, tym razem takie w kształcie troszkę ziemniaków. Mają być o smaku karmelowym. Nie chcą wyjść. Takie pieguski. Tylko gdzie ten karmel? Te kawałki, te cząstki w środku są czekoladowe. Konsystencja tego idealna jak w pieguskach. Propozycja podania. W miseczce jest jakieś sto dwadzieścia pięć mililitrów jakiegoś mleka chyba. I do tego jabłko. Ma nam dać trzysta czternaście kalorii. I trzy takie ciastka. Tylko u nas w pieguskach jeszcze są orzechy. Jest ich dużo, to na pewno na plus w opakowaniu. Nasze pieguski, powiem tak nieskromnie i patriotycznie, kosztują zapewne mniej, a stoją kilka poziomów wyżej. Tylko jeżeli jest y, dużą czcionką napisane karamel, to ja liczę, że tego karmelu będzie po prostu cały ogrom, że on będzie na pierwszym, na drugim, na trzecim planie. A tutaj on jest gdzieś tam w oddali, jako ten drugo- czy trzecioplanowy aktor. A chciałbym, żeby był tym pierwszym. Chipsy paprykowe Sapore Decisio. Czy to będzie dobra decyzja? Ciekawy smak. Low costowe, to od razu od, od pierwsze, co się rzuca. Nie jest papryka, jest ona wyczuwalna. One są zarówno i paprykowe, ale też delikatnie słone. Poprawne. Przy pierwszym piwie ktoś tam jeszcze by cmokał, że za mało papryki, że za mało pieprzu. Przy drugim i trzecim już mniej. Powyżej trzeciego już nikt by nie, nawet nie się nie zorientował, że to są chipsy z tej najniższej półki cenowej. To nie jest tak, że ta mm, torba jest do jednej trzeciej tylko wypełniona, tylko jest ich sporo. Myślę, że będąc we Włoszech, jak weźmiecie sobie te chipsy, to będziecie zadowoleni. Nie są najgorsze. Solo limoni siciliani, siciliani, czyli prawdopodobnie te cytryny są z Sycylii. Ma być cytryna, ma być woda, wszystko ma pochodzić z Włoch. Oczywiście europejska zakrętka, <laughs> czyli się trzyma. Pani Urszulo, dziękujemy. Myślę, że to na zapojkę to by było jak złe. Już to, już to czuję, już czuję tą cytrynę. Słuchajcie, mój, mówcie sobie co chcecie, ale Włosi cytrynowe, pomarańczowe, z czerwonych pomarańczy, napoje gazowane naprawdę potrafią. Jak to wygląda, jeśli chodzi o cukier? pięćdziesiąt dwie kalorie w stu mililitrach, mocno soczysto cytrynowe, idealny stopień nagazowania, który delikatnie drapie mnie tutaj w gardziołko. Kostka lodu do tego, wysoka szklanka, no i na dole na spód tam trzeba coś dolać, żeby to się wszystko razem komponowało. Oblizałem się, bo, bo to jest coś naprawdę dobrego. Snack Sticks firmy S-Budget. Pudełko znowu spore. Są duże, są dość grube, pachną serem, to nie palce, to to. <laughs> Mocno serowe, mocno słone. Tak, żebym dzisiaj usiadł je ze Szpilbusiem i we dwóch byśmy tą miseczkę zjedli. No nie, ale do piwa, do meczu, do ulubionego serialu na Netflixie. <clears throat> Szpilbuś, zagłosujesz na pana Protasiewicza w kolejnych wyborach?
Jakbym mógł, to bym serce oddał.
Ja jakbym mógł i na przykład pan Protasiewicz startował w kolejnej edycji Top Model, to dałbym mu ten tytuł, tak jak tym złotym przyciskiem na przykład.
No.
<laughs> To je dobre, to je dobre. Firma Ferrero, więc znana. Słuchajcie, obudowa waflowa z góry i z dołu. Środek ma być z orzechów laskowych. Uwaga. Bardzo gęsty krem. Jak się nazywa ten Ferrero, ten, ten taki, co ma dwa, dwie pałki w środku? Ten taki Bueno, Kinder Bueno. Ja lubię orzechy laskowe, lubię, lubię Kinder Bueno i lubię to. Tej firmy nie trzeba przedstawiać, to jest absolutny hit. No i ten batonik, bo to jest batonik, zobaczcie, jaki on jest mały, on ma osiemnaście gramów. I lecimy dalej, ale posmak jest znakomity, orzechów laskowych. Idealna konsystencja tego kremu, z wierzchu wafelek, kruchy. Tostato el salato. Przetłumaczcie mi, co to znaczy po włosku. To jest skandal. Wiecie, co to jest? To są ziarenka kukurydzy. <laughs> To jest kukurydza! Obrobione termicznie, posolone. Ludzki organizm nie trawi kukurydzy. Twarde. Ktoś ma słabe zęby, nie da rady. I zajebiście tłuste. Absolutnie nie. W stu gramach tego produktu, w opakowaniu jest sto pięćdziesiąt gramów, znajdziemy czterysta dwadzieścia pięć kalorii i aż sześćdziesiąt siedem gramów węglowodanów. Ale tak, żeby kupić i samemu z siebie jeść na sucho, nie.
U mnie w domu nawet ten Sheridans nie zszedł. Ten, wiecie, co jest biało-czarny. Stało to z rok czasu. Kiedyś raz tam zanurzyłem język, mówię, gdzie to? Przecież to do kawy. Konsystencja, wielkość i grubość. Mm. Znowu ten wkład jest nasączony likierem. Ja nie czuję tutaj w ogóle orzechów. Nie czuć czekolady, tylko czuć ten charakterystyczny alkoholowy posmak likieru. Całe ciastko spieprzone. Czy mogę powiedzieć coś po włosku? Vaffanculo! No. <laughs> Zostały dwie czekolady. Póki jeszcze jest w opakowaniu, tutaj połamcie, żeby potem brudnymi ręcami tego nie robić i na tabliczkach czekolady zostały wasze linie papilarne. Czasami te linie papilarne mogą doprowadzić was do mordercy. Drobne kawałki orzechów, bardzo dobrej jakości mleczną czekoladą. To jest wszystko w tym temacie. Polecam dzieciom, nie tylko. Nie jestem jakimś wielkim fanem białej, znaczy czekolady, bo, bo białej to jestem fanem. O, spływa się w ustach. Delle migliori materie prime, solenizante con cura ali arige, um, origine en uniter perfecto. Kolejny dobry produkt, który serdecznie Wam polecam. Firma Bianco Novi. Bianco Novi. Ja już czuję, że za chwilę mój żołądek wywiesi białą flagę, więc póki jeszcze mogę, powiem parę słów prawdy. Cztery produkty, które odradzam, omijajcie, nie kupujcie. Szkoda waszych pieniędzy, zdrowia i nerwów. Nie, zarówno te orzechy laskowe, jak i ten mleczny, absolutnie nie. Totalnie przestrzelony, solona kukurydza. No i te niby żelki, niby czekoladowe dla wszystkich goleadorów. Chyba piętnaście sztuk jest w środku, bo piętnastka jest na zewnątrz. Połamiecie sobie na nich zęby. Na miejscu pierwszym lemon soda. Absolutny hit na upały włoskie, na orzeźwienie, na popitkę. To jest coś, które naprawdę warto kupić. Czekolady obie bardzo wysoko oceniam. Na podium z kolei będzie ten oto baton Ringo Bisco Ciok. I na podium, mimo że są małe, filigranowe, na miejscu trzecim będą te oto owocowe cukierki. Przewaga dobrych produktów wartościowych, które spełnią wasze oczekiwania, jeśli chodzi o podniebienie i słodkie smaki. Pojedźcie do Włoch, wybierzcie tak jak my ich północną część, będziecie wtedy mieli blisko do Austrii, blisko do Słowenii i będziecie ukontentowani. A być może są jeszcze jakieś inne niesamowite hity, które we Włoszech obligatoryjnie powinniśmy zakupić. Do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.